E, właśnie myję e, dzisiaj talerze rano. Moja siostra jeszcze śpi. Jak widzicie, gąbka już jest cała brudna, w zlewie też jest brudna, więc zaraz idę ją obudzić. Już dałam tutaj e, talerze, te, które właśnie umyłam, i dałam też widelce. No i na śniadanie będzie chyba jajecznica, ale nie wiem, spytam się siostry, co chce, może jej dam tosty. Już idę. Siostra, wstawaj!
No dobra, zaraz wstanę. Daj mi jeszcze pięć minut.
Wstawaj! Wczoraj nawet zapomniała się przebrać.
No dobra, ale daj mi jeszcze pięć minut.
Śniadanie zaraz będzie gotowe.
No dobra.
Chcesz tosty czy płatki?
Chcę tosty.
Okej, to ci zrobię tosty.
Oh.
Ja jednak postanowiłam, że sobie zjem płatki, więc tutaj mam głęboki talerz i łyżkę.
Ścielę łóżko. Jeszcze tylko pościelę. Na, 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 na. Muszę coś zjeść, jestem strasznie głodna.
Okej, mam kromkę, muszę ją włożyć do testera. Okej, kromka jest w testerze, teraz naciskam to. Pyk. Okej, na razie jest czerwona lampka. Musimy poczekać na zieloną. W tym czasem przygotuję sobie płatki. Okej, nalewamy mleko. Okej, mleko nalane, teraz płatki. Okej, teraz płatki. Dobra, e, już płatki gotowe. Teraz jeszcze e, tost. Ding. O, już tost jest gotowy. Muszę go wyjąć. Okej. Siostra chce z dżemem czy bez?
Z dżemem.
Okej. Okej, wezmę sobie nóż. Teraz smaruję. Okej, już posmarowane.
Ciekawe, czy ktoś mi coś przysłał. Już mam laptopa. Daję go na łóżko. Siadam. Sprawdzę, czy ktoś mi coś napisał.
Siora, śniadanie!
Okej.
Chodź.
Idę.
Mniam, ale pyszne płatki. Mniam, ale pyszne płatki.
Mniam, ale pyszny tost ci wyszedł.
Dzięki. Proszę. Mniam, ale pyszne. Mniam, ale pyszne.
Też tak sądzę.
Okej, ja już zjadłam całe. A ty?
Ja jeszcze nie. Jeszcze nie.
Jak tam ci idzie?
Już zjadłam.
Hola, hola, odnieś talerz do zlewu.
No dobra, dobra, już niech ci będzie.
Ja niosę do zlewu. Okej, ja już odniosłam.
Ja też idę już.
O, widzę, że ty też. Mm, idę sobie coś pooglądać na laptopie. Okej, jadę z tym laptopem do góry. Okej, jadę z tym laptopem e, na górę. Okej. Jedziemy. Okej. Okej.
Niedobrze mi. Jadę do siostry. Siostra! Siostra, jest mi niedobrze.
Masz, zrób sobie test ciążowy.
No dobra.
Masiora.
Wchodzę.
Hmm, ciekawe jak wyjdzie. Hmm, co by tutaj porobić? Hmm. Aaaa! Co jest? Winda szybko! Okej, wchodzę. Jedź na dół. Co jest, siostra?
Zobacz sobie.
Aaaa! Co to?
Test ciążowy.
Naprawdę?
Mhm.
To jest na serio, czy on źle działa?
Chyba na serio.
W ogóle wytrzyj się, bo jesteś trochę z żygów.
No dobra, zaraz się wytrę.
No to co? Kupujemy jakieś rzeczy dla Bobasa?
Tak!
Jej! Idziemy na zakupy!
No to się umyję i przyszykuję.
Dobra, to wygląda, jakbyśmy były w lustrze.
No to, no tak.
No to idź się przeszykuj. Pa, kończymy już ten filmik. Za, za niedługo będzie następny już bardziej o dziecku i w ogóle.
Subskrybujcie nasz kanał.
Z dzwoneczkiem.